Witajcie kochani, dzisiaj mamy wtorek. Trochę wcześniej udało mi się wrócić z pracy. Dzieci już położyłem spać, więc biorę się dalej za rozbiórkę tego, co przywiozłem w sobotę. Prawda, nie wszystko będę rozbierał na pewno, bo tak naprawdę część już tam jakąś rozebrałem w sobotę, ale nie dużo. Tam mam nowe głośniki w kartonie, no szkoda ich rozbierać, a tak naprawdę tam za bardzo nic nie ma, co by się opłacało rozbierać, a są nowiusieńkie, nawet nie rozpakowane do końca. Ten wentylator jest na pewno spalony. Mam jeszcze jeden taki sam, ale on działa. O, telewizor z telewizora wyciągnę tylko tak naprawdę to, co będę potrzebował, resztę skręcę z powrotem i wywiozę na pszoka. To reszta się nie opłaca. Tam mam jakiś ekspres. Tu dwie wkrętarki, nie wiem do końca, czy je rozbierać. Tu mam transformator z mikrofalówki, ale jego to wystawię na Olixie w takim stanie, jaki jest. Tu mam jakiegoś laptopa, będę go sprawdzał, czy działa. Tą Unitrę będę chciał sprawdzić, czy działa. Jeśli działa, to będę chciał ją też wystawić na Olixie. No, zastanawiam się dalej nad tym, co to jest za urządzenie, coś do mikrofonów. Też nie wiem, czy to tak będzie działało. Nie wiem, czy jakiś kabel będę miał w ogóle do tego, czy to jest jakiś kabel. Sprawdzę, czy działa. A, to jakieś stare D V D to chyba raczej na rozbiórkę na płytki. No i zastanawiam się jeszcze nad tymi routerami, czy je rozbierać, czy je wysłać w całości, bo mm, można je sprzedać w całości po dwa złote za kilogram, chyba bodajże Elektrofaka płaci. A nie wiem, ile tu jest tak naprawdę tej płytki, ile jest plastiku, pewnie jakiś mosiądz z tych, tych anten. No, dobrze pamiętam, wiem, że kiedyś takie coś tam miałem, to wiem, że te końcówki są jakieś tam mosiężne, wkręcane. Zobaczę, za chwilę będę podejmować decyzję. No co złom, to złom. Tam już jest wiadro miedziuchy i wiadro aluminium. To jest to, co rozebrałem już w sobotę. I chcę tak sobie zrobić takie podsumowanie tego, ile tego tak naprawdę będzie, tylko tego, co przywiozłem w sobotę. Tam mam moją Milberę, której nie ruszam. No i tu mam jeszcze ten odkurzacz i nie wiem, czy go sprawdzić, czy działa, czy nie. Czy go wystawić tak, jak teraz stoi, czy go rozbierać. Ale to będę podejmował decyzję na pewno na bieżąco.